Bo panu powiedział dyżurny, ja mam ten problem z komendantem, bo komendant yy, mówi, że ja, wszyscy się zgadzamy z mieszkańcami, że nie wolno, to jest ulica, to nie jest tak, że to jest teren jakby poza prawem, ale nie będę się czepiał o alkohol, ok?
Mhm. Mhm.
Natomiast ja zrobiłem zdjęcia osób zaśmiecających ten teren również. I zaśmiecać tu nie wolno. Tutaj y, ja się skaleczyłem, znajomi poprzecinali dętki. Y, sprawa o, o skaleczenie z winy tutaj właściciela terenu i wynajmujących jest w toku. I y, proszę o interwencję ze względu na osoby zaśmiecające i przypomnę jednak według nas mieszkańców po ustaleniach z komendantem, y, że nie wolno tutaj spożywać alkoholu i po prostu y, no, proszę o interwencję w tych dwóch, para, w dwóch paragrafach kodeksu wykroczeń.
Proszę pana, ja się kontaktowałem z moim oficerem dyżurem, jeszcze raz powtarzam.
Tak.
I uzyskałem informację, że jeśli chodzi o ten teren, który pan wskazuje, gdzie osoby spo- mają spożywać alkohol, postępowanie mandatowe nie wchodzi w grę. Tak uzyskałem informację, na tej informacji bazuję. Dopytałem, bo nie byłem pewny, żeby profesjonalnie zakończyć tą interwencję, załatwić.
Tak. Tak.
Poza tym miejscem ja nie widzę nikogo spożywającego alkohol, naruszającego przepisy ustawy o wychowaniu w trzeźwości przeciwdziałaniu alkoholizmowi.
Czy dobrze, okej. A
Także ja nie mam podstaw, proszę pana, żeby podejmować interwencję wobec osób siedzących na tych schodkach tutaj przy...
dobrze, okej, przypo... pytanie mam do pana, czy yy...
Gdy pan zauważy osoby tutaj w tym miejscu spożywające, jak najbardziej proszę informować to policję.
zaraz, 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 chwileczkę. Mam pytanie. Dobrze, mam, mam teraz jeszcze pytanie. Czy yy, oprócz postępowania mandatowego może być postępowanie upominawcze?
Jak to upominawcze?
Że tu nie wolno spożywać alkoholu? Po prostu upomnienia dla tych osób na dole, którzy, które yy, spożywają.
Yy, że... Proszę pana, uzyskałem taką informację, że wolno w tym miejscu spożywać alkohol, więc dlaczego miałbym...
Rozumiem. Policja twierdzi, że wolno tutaj spożywać alkohol, tak?
Taką uzyskałem informację od mojego...
Przełożonego dyżurnego. Jak się nazywa dyżurny?
No tak. O, wie pan, dzisiaj nie wiem, kto siedzi dokładnie, ale...
Dobrze, jest godzina. Pan dzwonił na, do jakiego wydziału?
Oficer dyżurny.
Oficer
Komenda Rejonowa Policji Warszawa jeden.
dwudziesta pierwsza trzydzieści.
Mhm.
Dobrze, ja przekażę notatkę z tego spotkania, informację.
Oczywiście, że tak. Nazywam się Radosław Łęczycki.
Rozumiem. Yy, dziękuję.
Stopień sierżant.
Yy, proszę pana, w takim razie proszę o ukaranie osób za zaśmiecanie. Ja wskażę, które osoby zaśmiecają. Mam to nagrane na yy, kamerze widzącej w nocy.
Mhm. Mhm. No dobrze. Wskaże pan te osoby.
Proszę o interwencję, ok?
Wskaże pan te osoby, które zaśmiecają.
Dobrze. Dobrze, to ja schodzę.
I przyjdę do pana, wskażę te osoby. Czy sami będziecie je, je jakby...
Tylko rozumiem, że te osoby po prostu e, zaśmieciły i są nadal w środowisku tych śmieci, tak?
Tak.
Gdy odejdą, posprzątają lub nie posprzątają. Posprzątają, tak? Bo zaśmiecanie, rozumiem, to jest coś takiego, wyrzucenie na przykład papierka, odejście z tego miejsca, zanieczyszczenie i pozostawienie tego, ale ktoś siedzi w miejscu, y, jakiś piknik czy coś, wiadomo, to jest miejsce, w którym...
Proszę pana. Nie, ja widziałem, proszę pana, tak, rzucali kapslami od butelek oraz y, roz, rzucali e, y, kiepami od papierosów, zaśmiecili to miejsce. Jest tutaj mnóstwo właśnie takich śmieci oraz części butelek, które y, leżą wokół tych osób, które spożywają.
A te, a te śmieci, gdzie one le, leciały? W którym, w jakim kierunku?
Leżą wszędzie, proszę pana, tutaj.
No tutaj na tych schodkach, prawda?
Tak, na tych schodkach wokół tych osób.
Ale, ale gdzie jeszcze? Czy, czy gdzieś poza ten teren... Yy,
Lądują w Wiśle i lądują jeszcze na ciągu pieszym.
I ma, ma, ma pan to nagrane, jak lądują na ciągu pieszym i na Wiśle, tak?
Yy, widziałem to zdarzenie.
Ale ma pan to nagrane, udokumentowane?
Ja panu mówię, że widziałem, byłem tam i nagrywałem. Kamera nagrywa w interwałach co pięciosekundowych.
A no to ja to, to pytam, czy pan ma to udokumentowane, tak?
Mam udokumentowane...
Ewentualne dochodzenie na drodze sądowej, tak?
Tak, tak. Ja, tak, ja potwierdzam, wie pan, ja się zgłoszę w sądzie, jeżeli to będzie potrzebne.
Czy, czy tego? Mhm. Dobrze, przejdźmy, pan wskaże tę osobę, dobrze?
To ja zejdę na dół i będę panu pokazywał. Znaczy tylko tędy, nie na środek tych, tych ludzi, no w brzegi chodźmy, dla bezpieczeństwa, tak?
No dobrze.
O, już mogę, mogę panu pokazać. To są te cztery osoby tutaj.
Tutaj te cztery osoby, tak?
Tak, tak.
Rzucały śmieci do Wisły.
Rzucali śmieci przede wszystkim pod siebie, w swoją okolicę tutaj, gdzie... gdzie...
Ale oni jeszcze tutaj są, proszę pana, także mogą, oddalając się, posprzątać po prostu po sobie, prawda?
Tak. Pan chyba kpiny sobie pan robi?
Ja nie wiem, proszę pana, co oni zrobią później.
Dobrze, więc ja panu mówię, że tak się nie dzieje. One za chwilę będą się oddalać, bo zobaczyły policjantów.
Proszę pana, ja oddalając się z miejsca, w którym na przykład spożywałem y, jakieś jedzenie czy coś, rozumiem, że jakiś papierek mógłbym koło siebie położyć, ale oddalając się z tego, zabieram ten papierek i wyrzucam do kosza, po prostu.
Niestety, proszę pana, jak pan sobie wyobraża, że oni wezmą teraz latarkę i będą przeczesywać yy, okolice, gdzie rzucili yy, śmieci?
Ja nie wiem, proszę pana, ja nie mogę mniemać, że ktoś jest tym sprawcą, będzie tym sprawcą wykroczenia kiedyś tam, no.
Proszę pana, ja byłem, yy, ja jestem świadkiem i proszę o interwencję.
Ale czego pan jest świadkiem, że koło nich papierki leżą?
Jestem świadkiem, że zaśmiecali. Widziałem, jak rzucali.
Że, wyrzuci, że wyrzucili śmieci do Wisły na przykład?
Tak.
Widział pan to?
Tak, do Wisły, do i, i, i tutaj.
Proszę wskazać te osoby, które wyrzuciły śmieci do Wisły.
Te cztery osoby.
Te cztery osoby, tak?
Tak.
No i dobrze.